Pełna para. W rolach głównych Dominika Sygiet i Dariusz Schmidt.
Kochanie, spójrz, jakie boskie buty znalazłam, zobacz. Podobają ci się?
Są okej. Chcesz je kupić?
Tak, tylko wiesz, skarbie, tak się składa, że zapomniałam portfela.
Aga, znowu.
No sorry.
Ile te buty?
siedemset.
Proszę.
Dziękuję, jesteś kochany. Ale przecież, Marcin, przecież to jest pięćdziesiąt złotych.
To weź taksówkę i jedź po portfel.
Pełna para.
siedemdziesiąt osiem.
siedemdziesiąt osiem kilogramów? To niemożliwe. Ta waga jest zepsuta. E, sprawdźmy na tej.
siedemdziesiąt osiem.
Wszystkie źle działają. Są źle ustawione. Zaczekaj, stanę tyłem, a teraz?
siedemdziesiąt osiem, kochanie.
Nie no, ty coś źle czytasz, albo to coś źle pokazuje. Ty się teraz zważ, ja ci powiem, stań na tej. Oszuści jedni, to wszystko saz jest, dlatego taki szajs. Jeszcze raz. No nie, totalny badziew. sześćdziesiąt pięć.
Ale jak to sześćdziesiąt pięć? Przecież było sześćdziesiąt sześć.
To co, one jeszcze mniej pokazują?
Stań jeszcze raz. No nie mniej, nie więcej, kochanie, tylko siedemdziesiąt osiem kilogramów. Co robisz, kochanie? Myślisz, że jak wciągniesz brzuch, to będzie mniej?
Nie, ale wtedy coś przynajmniej widzę.
Radio Katowice.